Cześć, witajcie kochani, wieczorowo poro, raczej nocno, tak? Dzisiaj znowu jest północ i nagrywamy kartę dnia, która tak naprawdę jest na każdy dzień, nie tylko na ten dzień, kiedy otworzycie. To jest karta, można by było powiedzieć, bezterminowa. Kiedy wyjdziecie na ten filmik, to będzie na ten moment. Także już ja dla Was, kochani, z tego tarota, tak jak zawsze, ten tarot, wyciągnę dla Was jedną kartę. Nie tylko dla Was, kochani, dla siebie też. Skupcie się, aniołki. Będę wyciągała kartę. Zobaczymy, jaka to będzie dzisiaj karta, jaki to będzie dzień, czego możemy się spodziewać. Jedna karta, żeby zarezonowało z jak największą liczbą osób. Jaki to będzie dzień? Karta dnia. Koło. Koło fortuny, kochani. I jeszcze weźmiemy sobie drugą kartę. Tak jak wiecie, to jest od aniołków. Przekaz od aniołków. Na dany moment, kiedy otworzycie ten filmik. Ok, mamy karty. Wybiorę dla, dla nas jedną kartę. Mamy kartę, kochani. Twórczy projekt. Otworzymy sobie karty. No i kochani, mamy koło fortuny na dzisiaj. Co nam przyniesie koło fortuny? Myślę, że powroty i zmiany. Koło fortuny to tak jest, że ono kręci się raz w prawo, raz w lewo. Przeważnie gdy jest koło fortuny, to są dobre zmiany, ale możemy się liczyć z tym, że jednak zawiruje, tak? I może się zakręcić. Na przykład za pół godziny na odwrót, później znowu kręci się w dobrą stronę. Myślę, że możemy czuć się bezpiecznie tego dnia. Możemy się czuć komfortowo, poukładanie, tak myślicie? Nie, właśnie nie. Tu się mylimy. Tego dnia, jak jest koło fortuny, to powinniśmy mieć się na baczności, bo może nagle coś wyskoczyć. Na przykład masz wolny dzień i dzwoni szef, mówi, że jesteś potrzebny, potrzebna w pracy. Właśnie to jest koło fortuny. Jakaś zmiana, także nie możemy się czuć bezpiecznie w tym dniu, bo może coś wyskoczyć. Cokolwiek, tak? Coś takiego, co jest spokojnie, jest spokojnie i nagle czum, something, coś, tak? Tak jak w czasie filmu, gdy wyskakuje reklama. <laughs> Coś niespodziewanego.
Nagle coś jakby z wielkim hukiem, no może to akurat nie jest reklama, ale coś takiego, że jesteśmy tego dnia spokojni, mamy wolne i nagle przypominamy sobie o jakimś zleceniu lub mamy telefon, że trzeba iść na szczepienie, czegoś nie spodziewaliśmy i szybciutko się szurujemy się, ubieramy i pędzimy, bo jesteśmy prawie spóźnieni. To jest koło fortuny. Coś nagle, tak? Coś czasami z wielkim hukiem. Jakieś wydarzenie, które na przykład nam zmienia o sto osiemdziesiąt stopni nasz dzień. Wszystko, co mieliśmy poukładane, tak? Nagle coś przychodzi, to jest koło fortuny. Myślę, że możemy tutaj różnych zdarzeń tego dnia się spodziewać. Przeważnie to są, kochani, dobre zdarzenia. Zawsze jak ja wyjmuję koło fortuny, to jest raczej dobra karta. Ale to już tak, że tego dnia przed tymi zdarzeniami też nie uciekniemy, ponieważ to, to jest jakby od losu, tak? To jest tak jakby karmiczne czy coś. Takie różne zdarzenia, także od tego nie da się ucieknąć. Nie zmienimy przeznaczenia jakby, tak? Bo tak naprawdę nie wiemy, co może się wydarzyć w tym dniu. Przeważnie zaznaczam, że to są dobre rzeczy, także się nie denerwujmy, kochani. Wiecie, jak to jest. Los jest ślepy czasami. Tak samo jest przeznaczenie. Czasami nam się wydaje, że mamy wpływ na te zdarzenia. Możemy na przykład afirmować, wizualizować, dzięki czemu faktycznie coś tam zmieniamy, tak? Kształtujemy naszą rzeczywistość. Wiadomo, mamy niby ten mm, przysłowiowy palec na pulsie, tak? Ale istnieją też takie różne sprawy, które spadają na nas nie wiadomo dlaczego i skąd, tak? Mimo naszych afirmacji, wizualizacji i w ogóle modlitw, wszystkiego. Nagle bum! Coś, właśnie, coś takiego, co zmienia nasz dzień. Nie wiadomo skąd, nie wiadomo dlaczego. Tak jakby spokojne niebo i nagle burza z piorunami. Właśnie. Lub jakaś wichura lub deszcz, tak? W tej chwili. Tak jakby coś, co budowaliśmy nagle, jeżeli by się odwróciło w drugą stronę, to tylko popiół zostaje. Tak to jest. Ale przeważnie, tak jak mówię, koniecznie, mało kiedy jest właśnie na gorsze. Przeważnie to są sytuacje, które zmieniają się na lepsze. Koło fortuny przeważnie kręci się w prawą stronę. Tak samo jak samochód. Nie jedziesz, koło się kręci. Rzadko kiedy cofasz, tak? Jedziesz do tyłu. Przeważnie jedziesz do przodu. Myślę, że koło fortuny bardzo fajnie można nazwać właśnie tak jak samochodem, jazda samochodem. Przeważnie jedziesz do przodu, skręcasz do przodu. Mało kiedy jedziesz do tyłu, gdy musisz cofnąć. Kochani, wiecie co? Koło fortuny to też różne gry losowe dla mnie tego dnia. Może będziecie mogli lub będziecie mieli chęć kupić zdrapkę, czy zagrać w lotko, w lotto, <laughs> coś takiego, tak?
Myślę, że tego dnia lepiej nie podejmować żadnych takich bardziej decyzji takich wiążących się z większą inwestycją, bo przy kole fortuny to czasami, no wiadomo, los jest ślepy, żebyśmy nie stracili, kochani. Bo jeżeli mamy dużo na przykład pieniążków i obstawiamy tego dnia, kiedy jest koło fortuny, to może lepiej nie ryzykujmy. No nie, lepiej poczekać, kiedy będzie wszystko takie poukładane, tak jakby może jakaś inna karta będzie po prostu, umiarkowanie czy gwiazda, tak, słońce, no ale koło fortuny to raczej nie. Chyba że ktoś lubi właśnie takie, um, taką adrenalinę, tak, że obstawiamy i zobaczymy. Tak właśnie działa koło fortuny. Nagle, niespodziewanie. Zupełnie się zakręci w innym kierunku niż sobie jakby chcieliśmy, podążaliśmy, tak? Myślę, że tu też może być tak, że kochani, tego dnia różne rzeczy mogą nas spotkać związane właśnie z takim zawirowaniem. Wydaje mi się na, na przykład, że możemy podążać do przodu, a tego dnia, kiedy mamy koło fortuny, to poczujemy akurat, że zataczamy to koło. To tak wiecie, można by było to tak właśnie w ten sposób wytłumaczyć, że się kręcimy w kółko, tak? Powracamy jakby do punktu wyjścia. Wyobraźcie sobie to koło. Tego dnia, kiedy wypada nam ta karta, to jest tak, jakbyśmy się czuli, że stoimy w miejscu, no nie dosłownie stoimy, ponieważ się kręcimy, ale w kółko, tak jakby naokoło własnej osi. Tego dnia możemy też poczuć, że jakby nie idzie nic do przodu, wszystko stoi w miejscu, kręci się, kręci, dużo przeżyliśmy, no i patrzymy, że jesteśmy w tym samym punkcie. Przyszliśmy tak jakbyśmy błądzili po lesie, myślimy, że jesteśmy już na polance innej, nagle patrzymy te same drzewo. To właśnie coś, coś takiego w kole fortuny. Bo tak, kochani, w ogóle koło życia, tak? Są narodziny, jest i koniec, to jest właśnie z koło fortuny. W naszym właśnie małym jednym wcieleniu. Również też wiesz, przy kole fortuny możemy powracać do spraw jakby sprzed wielu lat, tak? I często do tych samych ludzi, którzy właśnie pojawiali się nam, tak jak na tym kole, właśnie kiedyś, kiedyś to się kręci, ciągle wracamy. Myślę, że tego dnia też mogą być jakieś takie sytuacje, kiedy na twojej drodze staną ludzie, którzy wcześniej z tobą robili interesy, czy jakaś osoba, która wcześniej była w twoim życiu, bo to też możemy spotkać właśnie na tym kole tego dnia ludzi z przyszłości. Tak jak, wiecie co, zwłaszcza jeżeli nie możemy z czymś sobie za bardzo poradzić, to tutaj niedobrze by było przy, przy tym kole tego dnia spychać wszystko do, gdzieś tam do podświadomości. To nie jest właśnie dobra taka jakby recepta, tak? Bo tutaj trzeba by było z tej sytuacji najlepiej wyjść, bo ta sytuacja na kole fortuny, tak jak to karma uczy nas, to wyciągnąć wnioski i nawet jeżeli są gorzkie, wyciągnąć, nie spychać nigdzie tego gdzieś tego dnia, tak? Myślę, że to będzie taki dzień, kiedy zrozumiemy pewne rzeczy może z przeszłości.
Może spotkamy jakąś osobę, która w naszym życiu już była, przypomniemy sobie pewnie lekcję. I tego dnia to jest taka, tak jak egzamin, taka nauczka. Nie spychajmy tego, nawet tego coś nau- nauczyliśmy, co nas skrzywdziło. Po to ktoś stanął na naszej drodze, żeby dać dla nas pewne lekcje. Nie zawsze są miłe lekcje. Przy kole fortuny oczywiście, tak? Ale musimy wyciągnąć właśnie te wnioski i podnieść czoło i wybaczyć i po prostu iść naprzód. Może akurat ta osoba, kiedy nas zraniła wcześniej, która staje na drodze, to akurat miała taki dzień jak koło fortuny, że wcale nie chciała i tylko tak po prostu wyszło. Tak jakby to się zakręciło nie w tą stronę, co trzeba, tak? Tutaj, kochani, nasze własne lęki, wszystkie obawy, które mamy, często właśnie wychodzą tego dnia, które były gdzieś tam zepchnięte, gdzieś daleko w naszej główce, pochowane po kątach. Właśnie tego dnia mogą wyjść te wszystkie lęki. I też nie trzeba tego odpuszczać, tak jakby chować do tych szufladek tam w główce, tak? Tylko stawić temu czoło, żeby to znowu się nie powtórzyło. Bo tak to będzie w kółko dalej, dalej i będzie zmierzać w kółko tego samego, znowu będziecie w tym samym punkcie. Także koło fortuny to też myślę, że trzeba z pewnymi rzeczami się pogodzić, pewne rzeczy zrozumieć, lekcje wyciągnąć, tak? I żeby już do tego może nie wracać, jeżeli by się udało, kochani. Bo czy się zastanowiliśmy się na przykład, ile razy kiedyś spotkaliśmy tych samych ludzi, to samą sytuację, tak jakbyśmy byli na tym kole. W kółko te same, tak jak déjà vu, tak? Déjà vu, déjà vu, déjà vu. No właśnie, z tym kołem tak jest. Czasami to są właśnie wielkie sprawy, to są, czasami to są malutkie. Nawet myślę, że takie niedostrzegalne sprawy, jak tu na tym kole. Czasami może mieliśmy jakieś zdarzenie z dzieciństwa, tak? Coś się stało, coś fajnego czy niefajnego i nagle takie koło, mijają lata, ciągle jesteśmy na tym kole i tego dnia, kiedy jest ta karta, może Wam coś się przypomnieć. Pomyślicie, że to jest déjà vu, to jest właśnie te coś, co kiedyś przeżyliście, bo ciągle jesteśmy na tym, obracamy się, tak. Czasami może nam się wydawać, że z tego koła spadliśmy, że już jesteśmy poza tym, tak? Ale zanim tych lekcji nie przerobimy, nie zrozumiemy pewnych rzeczy, ciągle będziemy na tym kole. Szczególnie wtedy, gdy odpychamy gdzieś tam w podświadomość te wszystkie rzeczy, które powinniśmy zrozumieć, wyciągnąć z nich wnioski, jak to przy właśnie przy tych takich różnych relacjach nadkarmicznych, tak? Coś wyciągnąć z tego, nauczyć się czegoś, żeby już nie popełnić na przykład danego błędu, tak? Więc jeżeli ciągle tego nie przerobimy, ciągle będziemy w tym punkcie kiedyś, kiedyś, później, później nam będzie się wydawało, kurczę, ta sytuacja była. Tego dnia myślę, że tutaj jak się pojawia koło, to trzeba pewne rzeczy przerobić po prostu, żeby to znowu nie wróciło do naszego życia. Żeby znowu nie było te déjà vu. Skąd ja to znam? Przecież ta sama sytuacja była, identycznie. Właśnie.
Bo była nieprzerobiona. Więc dlaczego spotykamy w kółko takich samych mężczyzn? Nawet jeżeli to nie jest ten sam mężczyzna identyczny, to ma podobne cechy charakteru. Przy pierwszym spotkaniu nam się wydaje, że jest tak jak bratnia dusza. A później ta relacja przeistacza w się coś takiego, co nas po prostu dołuje, jest niedobre dla nas. I znowu się powtarza, i znowu się powtarza. Znowu ci sami ludzie, może w innej skórze, jak to się mówi, w innej otoczce, inaczej ubrani, ale ci sami, którzy kiedyś już się pojawili w naszym życiu. I ciągle przychodzą do nas, żeby pewnych rzeczy nas nauczyć i pewnych rzeczy nauczyć się od nas. Dlatego, kochani, tutaj w kole nie można niczego pomijać. Niczego tak naprawdę. Tutaj po prostu trzeba to wszystko przerobić. To jest ciężkie, wiem. Często właśnie to prowadzi do tego, że czujemy się jacyś rozczarowani tym, że niby, niby wszystko poukładaliśmy, już powin-, powinna sytuacja się nie wrócić i znowu wraca. Bo skąd my mamy mieć pewność, że przerobiliśmy tę lekcję? Czy nam da odpowiedź tarot? Czy nam da jasnowidz? Kto nam da to pewność, że z daną osobą są przerobione lekcje i to znowu się nie wróci, nie wróci, nie będzie tak wracać, czy w tym wcieleniu, czy w następnym w kółko. Wyciągnęliśmy dzisiaj, kochani, te koło fortuny i są tutaj tak jakby dwie opcje tego dnia. Pierwsza jest, to jest taka właśnie jak trąba powietrzna, tak? Która nam zrobi spustoszenie, może tego dnia nas ogłuszyć. I tak jakby się spytamy, o Matyldo, dlaczego to jest znowu? <laughs> Właśnie, to będzie wtedy w lewą stronę. A druga to pojawia się tak jakby jakieś zdarzenie, osoba, która właśnie jest jak déjà vu, tak? I ze zdziwieniem patrzymy, stwierdzamy, kurczę, on, ona jest podobna do mojej koleżanki, do mojego chłopaka, do mojej dziewczyny, do kogoś, które już tyle lat nie widzieliśmy. Jest to identyczne zachowanie, jak bliźniak. Jakie to jest dziwne, dlaczego się przy tej osobie tak dziwnie czuję. Przy tym kole fortuny, kochani, zawsze to jest taki cel, żeby nas obudzić właśnie z takiej słodkiej drzemki, tak? I pokazać, że życie, niestety, nie możemy sobie życia zaplanować. Ten, ten dzień nam pokazuje pewne niespodzianki, które wyskakują. Też pokazuje, że musimy pewne rzeczy doświadczać, zarówno tych takich bardziej smutnych i tych takich cudownie wesołych, ale one wszystkie właśnie w kole fortuny mają zmienić nasze życie. Mają nas czegoś nauczyć, żeby czuli, żebyśmy w ogóle my czuli, że ta energia cały czas wiruje, a nie stoi w miejscu, żebyśmy nie zapadli w jakiś letarg, tak?
Tutaj też może jakby sygnalizować jakąś odmianę. Przeważnie mówię, kochani, że to jest na lepsze. W takim kierunku potoczy się ten jakby te, te życie, ten los, żeby dla nas było lepiej. Przyniesie raczej tylko ani dobre rzeczy tego dnia. Coś tam się wydarzy, ale powinno iść w dobrym kierunku. Nie mamy oczywiście na to wpływu, na ten dzień, na te zdarzenia, także tutaj nie ma co planować, robić listy rzeczy, bo jeżeli jest koło fortuny, to może sobie zróbmy godzinę awaryjną na jakąś niespodziankę <laughs> właśnie, że coś wyskoczy, ktoś zadzwoni, coś jak z nieba spadnie, tak? To jest bardzo fajne. Co należy, kochani, zrobić, gdy upadniemy? Powiedzcie mi, odpowiedzcie. To, co robi małe dziecko, jak spadnie na piasek. Się podnosi, popłacze i idzie dalej. Właśnie to jest koło fortuny. Kochani, przepraszam, że ja tak szepczę, ale to kartę dnia nagrywam zawsze w nocy i po prostu chcę, żeby tak wyglądało, bo czasami ktoś tam gdzieś napisze i pisze, że cicho, że szepcze. Tak to ma być. Jeżeli na początku ktoś odpala film i mu się nie podoba, to wystarczy wyłączyć. Nie trzeba do mnie pisać komentarzy, które ja potem usuwam, bo po prostu nie chcę, żeby one były, że źle mówię. Ja tak mówię i nie chcę, żeby ktoś mnie zmieniał. Ja też nikogo pojedynczo nie chodzę na kanale, nie szukam, nie zmieniam. Dlatego uszanujmy siebie takim, jakim jesteśmy. Bez zbędnych takich komentarzy, kochani. Mam nadzieję, że, że jestem przydatna, że, że słyszycie mnie. Jeżeli w danym głośniku mnie nie słychać, to może w jakimś innym telefonie usłyszycie. Chyba że może te parę osób, które zawsze pisze, że mówię tak anemicznie, to może po prostu mają jakiś stary model, nie wiem. Teraz, kochani, omówimy sobie aniołków, ale tak jak wiecie zawsze wezmę do tego już książeczkę, nie będę mówiła tego z główki. Ponieważ, kochani, aniołków nie chcę przekręcić, nie chcę mieć problemów z nimi. Twórczy projekt, zobaczmy, teraz ja poszukam sobie w książeczce tego. Twórczy projekt na ten dzień do koła fortuny. W alfabecie, kochani, jest teza jako litera. Dobrze mam. <laughs> dziewięćdziesiąt siedem. O, mam, otworzyło się. Słuchajcie, kochani, ta karta mówi, że potrzebujesz więcej możliwości twórczego wyrazu. Anioły podpowiadają ci, żebyś postarał się zmienić ujście dla swojej kreatywności w pracy, ale też i w domu. Na przykład możesz pisać, może graj na jakimś instrumencie tego dnia, zajmij się może rękodziełami, ja tu od siebie dam, może szydełkowanie, może pomaluj, może uszyj coś, może wystrój mieszkania tego dnia zrób.
Właśnie, bo jest koło fortuny, to może, kochani, że zamiast się skupiać tego dnia na jakichś niespodziankach, że może coś nam tu się przydarzyć, po prostu może się zajmijmy tym, co lubimy. Może jakieś pasje w ogóle. Nieważne, czy te dzieła nasze nadadzą się na sprzedaż, czy na prezent, tak, czy nie. Najważniejsze, żebyśmy sobie pozwolili jakby wewnętrznemu artyście, który w nas drzemie, właśnie cieszyć się z tą swobodą. Żebyśmy mogli po prostu, nawet wiecie co, wziąć kredki, malować na kartce. Może ta energia z nas wyjdzie taka. I tutaj takie jeszcze dodatkowe znaczenie tej karty. Zajmij się ważnym projektem, z rozpoczęciem którego dotąd zwlekałeś. Tego dnia można by było właśnie wrócić. To wygląda, że będzie dobrze. Zapisz się na jakieś twórcze zajęcia, na przykład weź lekcję fotografii lub tańca. Cel życiowy i wyjątkowa praca pojawia się na Twojej drodze dzięki wysiłkom twórczym, których obecnie nawet sobie nie wyobrażasz, więc nie zmarnuj tej szansy. I nie zamartwiaj się, że nie wiesz, jak to zrobić. Jak weźmiesz daną rzecz w rękę, to aniołowie pokierują Twoimi paluszkami i będziesz wiedzieć, jak malować, jak wystroić tego dnia pokój. Także tutaj dostaniesz natchnienie twórcze. Po prostu idź przed siebie tego dnia. Twoja dusza pragnie wyrazić się twórczo tego dnia. Podążaj za nami, a natchniemy Twe życie artyzmem i kreatywnością, twórczą ekspresją. Napełnimy Cię witalnością i ekscytacją. Ponownie rozplanuj dzień i znaleźć miejsce na pasję w życiu, co lubiłeś może robić kiedyś. Wróć do tego tego dnia. Może coś jest zaniedbane. Może kiedyś lubiłeś haftować. Może jeździć konno. Ale jak to można jeździć konno twórczo? <laughs> Miejcie cudowny dzień i całe życie. Buziaczki, przytulam Was, pa!